Cześć, witajcie moi drodzy. Ja jestem jedrek osiemdziesiąt pięć, razem ze mną jest Jissi,
Hej.
a to jest nasza seria The Sims cztery. To już jest dwudziesty ósmy odcinek tej serii. Zaraz tutaj nasi wszyscy wstaną. Mam nadzieję, że dzieci, no wstały też, ale nie płakusiają. Więc teraz tak, jeżeli jeszcze tak, ale myślę, że Julia i Steve zdążą się ogarnąć i będą mogli zająć się dzieciakami.
Jeszcze.
No Julia ma trochę więcej do zrobienia niż Steve, no ale miała też więcej potrzeb. Dobra, Steve tam je. Za chwilę się wykąpię. Kupiliśmy na dół drugi, drugi prysznic, żeby mogli... Okej. Okay. Dzieci dalej nie patrzą, więc myślę, że okej, nie?
Tak.
Teraz tak. To namalujmy obraz skłaniający do flirtowania.
Boże, jaką on ma minę. <laughs>
No, flirciarski. Co tam malujesz?
Bardzo. Bo już dzisiaj nie dziewczynkę i chłopczyka kreskowanych.
E, Nie, dzisiaj już nie. Praktycznie.
Co to jest?
No, dziewczynka i chłopiec, tylko że ich nogi.
Odbijający się w kałuży.
Tak. Już Steve.
Znowu kończył arcydzieło.
No widzisz, dodajemy do galerii. Stop, anuluj. Nie tak. Tak. O, dwa sześćset. Dobra, nadrobiliśmy. Tak, tak. Steve.
Maluj cholernie. <laughs>
Steve, zostaniemy dzięki tobie bogaci. Aha, ty głodny jesteś. Ale na pewno namaluj, potem się będziemy ten... No, ten Julka, co tam robisz?
Nieważne twoje potrzeby, ważne, że zarabiasz.
Tak, tak. Graj w Big Block.
Niech sobie coś komediowe porobi na tym komputerze.
No teraz gdzie jesz?
Sprzątać.
No to sprzątać. Nie będę jej przerwał. E, co, już Steve? Jak szybki jesteś? Nie, myślisz jeszcze. E, sprzątać, tak, Julka, więc... E,
Komediowe?
komediowe e, i...
Pisz dowcipy.
Dobra, pisz dowcipy właśnie. Gdzieś ty była?
Coś te dzieci potrzebnie mają.
E, no właśnie, trochę mnie to martwi.
Mało marudne.
Dobrze, no na moim odcinku nie muszą marudzić.
Steve, nie wiem co to jest, ale...
Świecę, nie widzisz?
No i tak, ale do spirytowania by mnie to zbytnio nie nakłoniło.
Bardziej mi je znicze przypominają, no ale dobra.
No, nie chciałem być ten dosadny. Dobra, Steve, <laughs> najpierw skorzystasz. Potem... Czy ty już dzisiaj nie jadłeś?
Może nie zjadł. Czy nie doszedł do tego, do lodówki.
Wypoczy...
Może Julia mu znowu przeszkodziła.
Ale nie, bo on... Nie, jadł, jadł wcześniej. Jadł, tylko że może było mało kaloryczne.
No bo to te ciastka mu dałeś do jedzenia.
No, dobra. Patrzmy, co tam Julia pisze. Jakiś śmieszny dowcip.
No. Ej, dziecko jest Anastazja.
Yy, dobra. Yy, a, a, Anastazjo, to... Nie płacz, nakarm.
Nakarm ją.
Nakarm piersią. Yy, potem gawosz.
Przytul.
Przytul.
Porozmawiaj z nią.
Rozmawiaj.
I wystarczy.
I porw głupią minę. Tak. Yy, a Mikołaj poszedł spać. Po tatusiu.
Już kolacja przy świecach, róże,
No widzę.
stek,
Hmm.
super nóż i widelec. Oj, chyba drugie nam się obudziło.
Yy, dobra, karm butelki. Steve, no bywa.
<laughs> Tylko może skasuj to jedzenie i...
Gawosz. Yy, rozmawiaj. Dobra, no Steve niestety nie pojesz. Przykro mi bardzo. A potem pójdziesz do pracy. Szybciej, bo tu dziecko płacze. Yy, a potem... Co jest więcej opcji? Nie, nie postarzaj.
Nie postarzaj, na razie postarzymy je, jak już wyskoczy, że wkrótce urodziny czy coś.
No, no. Gawosz. Kurczę, Julia poszła do pracy. A tamten...
Nie, dobrze, tatuś sam z dziećmi został.
Może źle skończyć.
Dobra, już zostaw go.
Dobra, Steve, bo ty głodny jesteś.
Niech sobie zje.
Biedaku mój, ty.
A to obraz to co wyszło?
A właśnie, obraz co wyszło. A, kiepskie.
A, nie udało się.
Ale sprzedać może.
<laughs> Trudno.
Nie, nie będzie ten dramatu. Co tu masz? Aha, ładne, ładnie ozdobione. Co ty chcesz? Wypij drinka w barze. Nie będziesz pił drinka w barze. Gdzie ty idziesz?
Sprzedać.
A, dobra, już się wystraszyłem.
No zobacz, jak jego zabawa.
Steve, jak twoja zabawa? No to dobrze, no.
Ale wszystko ma na maks.
To teraz możesz y, oglądać kanał kulinarny.
Oglądać kanał kulinarny.
Tak.
Może jak skończy jeść, to coś ugotuje.
Nie,
Wykwintnego.
nie wiem, czy on zdąży. Chociaż może.
A on idzie dzisiaj do pracy?
No idzie, idzie. Dzisiaj jeszcze idzie, jutro dopiero nie idzie. Tak, dokładnie. E, więc...
Przyrządź wykwintny.
Nie posiłek.
<clears throat>
Dobra, zróbmy coś... E...
Tortelli z homarem.
Co?
Tortellini z homarem.
Dobra, zrób
Dla rodziny zrób.
dla rodziny, dokładnie. Jeśli wiedziesz, to szybciej. Do pracy nie zdążysz. No tak, no standardowo, kto by tam się
Standardowo Julia przecież z pracy to posprząta.
rozprzątnę za niego.
Ze swoim skillem do sprzątania ostatnimi czasy.
No dobra, no ja wiem, że zaczyna pracę za kogo. Gotuj to, a nie popisuj się, chociaż.
<laughs>
Osta. E, a właśnie tutaj jak tam idzie? pięć na dziesięć, no i super. Właściwie jest bardzo pewny siebie. Pięknie. E, a co tam w ogóle potrzebujesz do pracy?
No te o, zdobyć te poziomy.
Aha.
No schowaj to do lodówy jeszcze, niech schowa. Już mi tak mało brakło.
No właśnie, niewiele. Teraz y, Julka wróci z pracy. Jest szczęśliwy.
Wszystkie niemowlęta w rodzinie zostały wysłane do żłobka prawidłowo. O, zobacz właśnie na kołyski, puste są.
Dzieci, no.
<laughs> Nie zniknęły, tylko poszły do żłobka.
Tak, samo.
Julia niech sobie jeszcze pogra na fortepianie.
Na pewno niech skorzysta. Niech będzie po mistrzowsku. A potem... A poćwicz. Co tam miałaś? Napisz melo... Nie, melodyjkę reklamowej. O, ale możesz...
Ona za to kasę może dostać.
Napisz melodyjkę reklamową. Tak właśnie. Pisz, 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 moja droga, melodyjkę reklamową.
A następny odcinek urządzamy ponownie dalej dom.
No, już będzie trzeba.
A jutro rachunki przyjdą. Ciekawe jakie.
Tak się bać. Ale cóż, yy, zrobić. No, nie powiedzieć samo życie.
Przyspiesz to jej.
Dobra, przyspieszmy to twoje ten.
Ej, naprawdę jej się przytyło. Trzeba zrobić siłownię.
Tak na powietrzu.
Przynajmniej jeden jakiś ten.
O, dobra, co tam yy, Pichowie zachwycisz melodyjką? Życie finansowe, czyli dumnymi właścicielami bomba. Dobra, pięćset ten. Y, Julka, możesz otworzyć A spróbuj sobie to, co Steve ostatnio ugotował. Hmm.
Chyba że ją wyślemy na siłownię.
Jejku, jaki tam jest bałagan. Na stole.
Gdzie? Aha. A faktycznie.
Dobra, teraz zrobimy to tak. Rozmnóżmy żabę z wędkowana żaba bakłażan. No dobra. To już mamy. Tak, sprzedajmy tą jedną żabę. Steve, jakie ty masz potrzeby ogólnie?
Skorzystać z toalety.
Dobra. Jesteś pewny siebie, więc skorzystaj.
I potem ulepsz. Na coś.
Właśnie, zobaczmy, co możesz ulepszyć. Samotny.
Samoczynne.
Tak. No, jest kimś o marzeniach. Tam.
A co on z Julią chce?
Nią. Yy, Barabara.
Zaznacz mi to.
Dobra, Julka, co ty tam możesz kupić instrument. Sukcesem dowcip. I tańcz do muzyki ze stereo. Yy, no niekoniecznie. Yy, a ogólnie...
Ogólnie to spać.
Ogólnie to sprzątnij.
Julia jest bardzo szczęśliwa. No a to, że się nasprzątała.
Ja powiedziałem sprzątnij. Steve, co tam...
Dobra, wyślij ich spać. Zaraz będą musieli wstać do dzieci.
Jak tu rozmawiaj? Zanim ten to...
No co ona z tym sprzątaniem nie sprząta?
Znudziło jej się. Romantyczne... Barbara.
To poprzeciągaj ty.
Dobra, tutaj. To tutaj.
Czemu wyrzuciłeś do kosza? Może trzeba śmieci wynieść będzie.
Jeszcze nie. Jeszcze.
Dziecko. Anastazja.
No i nici.
<laughs> Nisi z Barabara. <laughs> Dziecko.
Nakarm. Zaraz drugie wstanie. Steve nie pośpi. Ehm, pokołysz.
No poczekaj, niech... No, bo weź ten, jak zacznie dziecko płakać, to wtedy... A nie, usnęło. Usnęło, to go wyślij spać.
Tak. No to tak. No.
Anastazja więcej potrzebuje.
Opieki widocznie.
No, to tak. A teraz ile za to dostaniesz? O, siedemdziesiąt pięć. Dobra.
No i się obudził Mikołaj. Dobra, wyślij Julię od razu do Mikołaja.
Julia nakarm piersią. Wreszcie Mikołaj spróbuje z piersi. Pokarmu z piersi.
Już próbował.
Tak? No tak.
Tak. Bo przecież mi się obudziły w nocy.
No, Julia!
Bidula taka zmęczona.
Potem dwudziesta. No, coś minęło. Nie, szczęśliwa jest.
Przewalone. Dobrze, że nie mamy trojaczków.
Ojejku.
Dobrze, że nie powiedziałam tego, że wygląda, jakby była z trojaczkami.
Zawsze coś wykrakasz.
Teraz może Steve niech trochę się Anastazją zajmie.
No jejku. Steve. Masz pospane, wiesz, chłopie.
<laughs>
Pogawosz. Porób głupie miny. Przytul. Pokaż czułość córeczce. Mikołaj, ani się waż.
No jeszcze nie wstał. Znaczy wstał, tylko nie jest jeszcze smutny. Chyba jednak nie to właśnie, to chciała chyba. Potrzebowała trochę tej towarzystwa.
Hmm, może. E, potem ja sobie porozmawiam sobie z córeczką, potem
Pogawosz z tym.
pogawosz z, właśnie z Mikołajem, synem, e, a potem właśnie
I może idź zjedz. Albo przyrządź jakieś wykwintne znowu.
no dobra, mm, piękny posiłek. E, może, może
Coś, co pasuje na śniadanie.
ragiownięte szynką, sernik SimCity, somber jagnięcy, a jejku, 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 dniowe gnocchi.
Deser owocowo-jogurtowy zrób.
Tak, dobra, dla całej rodziny, dla rodziny.
Zrobiłeś dyniowe gnocchi, no dobra.
Tak?
No.
Dobra. Zaraz sobie zjesz, no spokojnie. E, Julka, ty śpisz.
Ale już chyba wystarczy jej, zobacz.
Daj się wyspać.
Zaznacz jej prysznic i toaletę. Czy toaletę i prysznic.
Dobra, to teraz tak. Y...
Najpierw toaletę może, co?
Dobra, skorzystaj z toalety, no może niby tak, weź prysznic. Y, tutaj Steve robi śniadanko dla ciebie, Julia.
Zaraz będzie mieć poziom. Oczywiście pisuje się.
Dobra, niech się popisuje, ale ten... Le, lewla zdobędzie. Trochę się szafki pobrudziły.
No od tych jego popisów.
Steve buda się jeden. Julka, gdzie tam, aha. Jest ręce, potem bierzesz prysznic, tak? Dobra. Hmm. Jak tam Steve idzie? No jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. No, znaczy fuj, nie E Q, a ten.
No i nie zdobędzie.
Zdobył.
Zdobył. Dobra, od razu Julii daj, żeby jadła.
Tak, y, Julia, jak potem ten, to weź porcję.
A jej Steve'owi daj, żeby oglądał kulinarny.
Tak, a ty oglądaj kanał kulinarny. Mikołaj, czemu ty nie śpisz? Bardzo mnie to martwi.
Bo on w porównaniu do swojej siostry spał w nocy.
Już nikt jego siostrze nie, nie bronił się ten. Nie bronił spać.
O, rachunki. Może od razu Steve jak zje, to niech zapłaci.
dwa trzysta dziewięćdziesiąt jeden. Oje.
Przez telefon niech to zrobi.
No fakt. Gdzie to tu jest?
No nie wiem, no poszukaj w tych zakładkach. W domku pewnie.
Hmm, tylko. Tak, tam.
Nie w tym domku, w telefonie.
Opłać rachunki. Dobra, w końcu mam dwudziesty pierwszy wiek, więc płać te rachunki przez ten telefon.
W, w ten, odłożył jedzenie.
No bo musi zrobić przelew. E, a potem
Zjedz i włącz ten telewizor.
i oglądaj kanał kulinarny.
Tak. O, Mikołaj poszedł spać. Anastazja wstała, zaraz zacznie ryczeć.
Anastazja, proszę cię, nie płacz. Nie rób tego na moim odcinku. Steve jest zainspirowany, więc
A niech maluje coś.
może... No to właśnie nad tym myślałem.
Impresjonistyczne. He? Nie, Mikołaj zaczął płakać.
Ja... No. E, może przytul.
Nakar.
Mikołaj, powiedz, co ty chcesz. Byłoby łatwiej.
A potem porozmawiaj. Porób głupie miny.
A ty zejdź na dół i schowaj, przyciągnij do lodówki jedzenie.
Połóż. Tak właśnie. Tak właśnie zrobię. Schowajmy to. A właśnie, Steve, jak skończysz, możesz wyczyścić to, co nabrudziłeś. Hmm. Tak, już nawet co to idzie.
Miasto nocą?
No, miasto by night. Już nie płacz, nie płacz.
Bo jednak jeść mu się chce.
Nikuś nie płacz. Kupię ci hechłacz.
<laughs> Anastazja!
Hmm. Wiesz co, Steve? Możesz nakarmić z butelki córeczkę. Pokołysać ją. Robić głupie miny. Możesz ją przytulić. A potem zejdziesz na dół.
Wyczyścisz ten blat.
Wznowisz wytwarza-, wytwarzanie. I wyczyścisz ten blat. Tym bardziej, że Julia niebawem pójdzie... No nie. No to bo nie pójdzie. Pójdzie do pracy. Tak. No ktoś musi zarabiać.
No jak to słodko wygląda.
Tak. O.
O właśnie, może teraz skorzystaj, jak ona go... Weź Julii jeszcze podniosła z małego.
E, przytul.
I C.
Poczekaj, bo to nie jest takie proste. Nie. Steve. No właśnie, teraz. E, teraz. Okej.
Tylko może trzeba było ich wyśrodkować bardziej.
No tak zrobimy. No Steve!
<laughs> No teraz.
Tak, dobra. No jejku. No skomplikowane to.
<laughs> Będzie nowa miniaturka.
Ale się zmęczyłem.
Będzie nowa miniaturka.
Tak, no kolejna w tej serii. Eee, Julia, co ty...
<clears throat> Ale to zobacz, jak to fajnie wygląda. Mamusia zajmuje się synkiem, a tatuś córeczką.
Tak właśnie. Eee, Julka, co ty tam potrzebujesz? Dobra, po... E,
Sama poszła, stwierdziła, że idzie.
tak? No, to ja cię już nie będę zmuszał do tego. Dobra, Steve już też.
O, Steve nawet się ubrał.
No.
Teraz.
E, poza tym, że jak skończy, to musi skorzystać. Mikołaj i Julia bardzo się... Co? Się teraz przyjaźnią. Weź prysznic.
On idzie dzisiaj do pracy?
Nie, dzisiaj mam wolne.
Tak. Wyczyśćmy to. Maluj to, gościu, szybciej. Bo jeszcze kupę pracy przed tobą.
Najgorszy to jest teraz ten poziom, żeby te wspaniałe obrazy zrobił.
No, dokładnie.
Chociaż później dalej jest chyba jeszcze arcydzieło, to też jest takie hopaj siupaj.
No. Ile to kosztuje? czterysta pięćdziesiąt pięć. No dobra, zawsze zawsze coś. Dzieci tylko mi nie płakać, bo tata jest sam w domu.
<laughs> Weź go, żeby sobie gotował, jak skończy, jak sprzeda. Znaczy nie gotował, tylko oglądał.
Ogląda kanał kulinarny. Kanał kulinarny. Jest pewny siebie. Jest pewny siebie.
Oj, Mikołaj się obudził. Anastazja poszła spać.
No to na zmianę widzę.
Steve, ale mógłbyś się ubrać.
Ty zboczeńcu. Ej, bo na wizji jesteś, no. Nie rób takich numerów. E, no i co, i znowu muszę po was sprzątać. Come on, come on, come on.
Ej, pozostał na tym.
Na podłodze.
No właśnie.
Prawie dobrze. No, co jest? Ale się zaciął. I sprzątnij to. A potem oglądaj kanał kulinarny.
Bardzo interesujące zajęcie. Ale może w końcu zdobędzie ten poziom dziesiąty i dostanie awans, jak następnym razem pójdzie do pracy.
To trochę mu zostało, tak samo jak Julce zostało y, tego komediowego.
No, Julka też by mogła to komediowe.
No, będzie ciężko, ale jakoś dam radę w sumie. Jakoś sobie z tym poradzimy. E, ja cały czas muszę patrzeć na twoje potrzeby też, Steve. A właśnie, tak ogólnie to możesz... E,
Może by poleciał po- pozbierać skałki, póki dzieci nie rycą.
chwilka, Polsko. Rozmnażaj żaby z... Kasia z tą żabą... Dobra. Taka nowa żaba, żadna nowa żaba. Tak, tylko że jak wyślę zbierać skałki, a, a, a dzieci akurat zaczną płakać. To jest...
Pewnie tak.
No i tyle bym...
To na razie zapauzuj, zrób kolejkę mu.
Dobra. Kop. Kop. O kurczę.
O, potem tutaj masz dwie skałki. Potem popatrzmy.
Dobra, to może weź już mu skasuj ten telewizor, niech idzie kopać.
Kop. E, dobra, możemy włączyć czas.
Bo zaraz mu się kolejka skończy.
Dobra, już pierwszy tam e, kopię. Tutaj też gdzieś coś było. A tutaj. No, tu też mam trochę. Dobra. Lumbit.
Nowego? Coś? Melodyjka z nowego?
Jeszcze nie wiem. Kapsuła.
Oko.
No to chyba byłoby tyle, co tam. Nie wiem, tylko gdzieś żaby pominąłem, ale... E, never mind.
Dobra.
Dobra, przyspieszmy to, jak będzie zbierał, żeby nie było nudne. E, już tu jest. Nie kopiesz.
Tą ostatnią skałkę mu skasuj, bo <clears throat> mapę skarbów znalazł.
Czemu? Aha, e, poczekaj.
Co on z tym samolotem chce?
Co? Powinien podróżować. Wejdź nową pocztówkę. E, dobra, tylko gdzie była ta ostatnia skałka?
Tutaj.
To jest ta, nie?
No.
Tak. E, kop w poszukiwaniu skarbu.
Oj, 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 oj.
Jeju! Steve masz przegwizdane teraz. Ale pokop.
Nakarm jedno, nakarm drugie i potem dopiero baw się.
Karm butelki, karm butelki. E, potem przytul, e, potem przytul, potem porozmawiaj i porozmawiaj. A nie musicie razem porozmawiać? No szybciej, Steve, bo ci dzieci ten.
Opieka zabierze.
Lalkę voodoo.
O. <laughs>
O, Julia wróciła. O, idzie przewinąć. No, szybciej, kobieto.
Ty, ale może byś nakarmiła tego malca.
E, no właśnie, możesz nakarmić e, Mikusia. E, a tata będzie się gaworzył. Ty...
Poszedł spać.
O chońku.
Obudził go. <laughs> I teraz ją jeszcze obudził.
Ty gamoniu.
Aleś tata.
Ty gamoniu jeden.
Weź te, te kapsuły wykopuj. Znaczy potwieraj.
Jeszcze ma dwie mapy skarbów.
Otwórz to. No właśnie. Co to było? All Gabi.
Zejdź na dół i zobacz, czy jest.
Na dół czy jest, a to nie będzie czy. Bo muszę ściany podnieść.
Jest, pierwsza.
Dobra, to co sprzedaj. Tak. Choinka jasna.
Wyślij ten do rady, ten pierwiastek.
To yy, jeśli do rady, tak.
I wydobądź skamielinę.
Ojejku, a potem przytul. Wszystko będziemy później wydobywać. No, możesz się z synusiem poopiekować. Koły. Synu, co ty chcesz?
Chyba synuś chce jeść.
Naprawdę jesteś głodny? Naprawdę jesteś głodny. E, dobra, a jak już zjesz, to wydobądź skamielinę. O, no patrz, Mikołaj jest bardzo przyjazny.
Bo Anastazja w zeszłym odcinku była bardzo przyjazna.
Tak? E, ty wydobyłeś tą skamielinę?
No tak, z kamienia czaska kosmity.
Skamieniała czaszka.
Biedak.
Zmęczyłeś się.
<laughs>
Jeszcze głodny jesteś. Nie, no przegwizdane.
Może poszedł spać, a nie. Już nie ma siły się nawet w piżamę przebrać.
Tak. No i to byłoby wszystko, moi drodzy, w tym odcinku. Jeżeli wam się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę. Dajcie filmik do ulubionych. Udostępnijcie go znajomym. Zostawcie komentarze i zapraszam was na kolejny odcinek, który pojawi się na kanale Jissi już w czwartek. A tymczasem jeszcze raz dzięki za uwagę. No i cześć!
Pa!